Siemano mordeczki, witam was serdecznie po dość długim okresie na kanale Biegun Pirotechnika. Mamy tu nowość od Tomaszka. Wyrzutnia jest to hukowa, czyli T W trzysta pięćdziesiąt. Cena tej wyrzutni na stronie internetowej jest dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych, więc wam powiem, że wychodzi trochę taniej od Panty. No co, tu tam kamerzysta wam pokaże specyfikację. No tu mamy kategorię F trzy, osiemset osiemdziesiąt dwa gram neku, czyli pra-, no, no, prawie kilo, ale to jeszcze brakuje. Ląd rezerwowy ona ma, e, podstawowy jest. Ja wam tak pokażę. Ogólnie no co, szata graficzna no efektowa, choć jest to wyrzutnia hukowa. Z tego co się dowiedziałem, ale nie wiem ile w tym prawdy, ponoć ta wyrzutnia jest produkowana w tej samej fabryce co Panta. Dlatego robimy dla was test. No i co? I za chwilę się widzimy, a wy, ty drogi widzu, ocenisz w komentarzu, jak ona się będzie pre- prezentować. No, kaliber trzydzieści, nie? No, więc widzimy się za chwilę. E, dobra widzowie, teraz idzie wyrzutnia od Tomaszka Hukowa. Ja się tutaj oddalę. Na pewno będzie dudnić. No co, w tej cenie, no to tylko brać, no. Ja jestem gotowy. Dawaj, ale będzie bombać. Yes. Please. Is hooken. Achtung. Ale będzie dawać, no ale patrz to. Au! Kurwa. dziesięć na dziesięć, co?
Tak.
<laughs> Ty słyszałeś to? Ty. Więc powiem wam widzowie tak. My się ewakuujemy. Powiem wam tak, sztos, nie?
No.
W tej cenie tylko brać. Także z kodem fajerwerki macie zniżkę. Na fajerwerki Biegun już jest dostępna. Możecie ją kupować śmiało. A my się, a my się zawijamy, bo no, żeby nie było przypału. Ale powiem wam tak, akustyka w mie- koło miasta jest zajebista, nie? Zupełnie inne odczucie niż się strzela na polach czy gdziekolwiek, nie? Także co, subik, dzwoneczek. Zapraszam do opisów i też zachęcam do obserwacji na Facebooku naszego, naszej strony Fajerwerki Biegun.
Nie ma adrenaliny bez petardy.
A jak? E, I też na Instagrama, e, bo tam będziemy też wstawiać różne po prostu posty z nowościami i nie tylko. Będziemy się starać. A ty, drogi widzu, oceń w komentarzu, czy spodobała ci się wyrzutnia, ale widać, że jeden do jeden to będzie Panta.
A PyroGang w tym roku robi projekt z dziesięć, może odpalimy na raz, jak nie lepiej. Także śledźcie nas do następnych odcinków. Na razie, prawda?
No jest.